Na przestrzeni tych wszystkich lat tą monetę mieliśmy w ofercie tylko trzy razy. Jest to trzeci egzemplarz, który mamy w ofercie. Jest to nic innego jak dukat powstańczy z tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku, natomiast bez kropek przy pochodni. Odmieniamy, znaczy wyróżniamy trzy odmiany, kropk, właśnie z kropką po pochodni, przed pochodni i ekstremalnie rzadki bez kropek po, przy pochodni. I to jest właśnie ten egzemplarz. Zwróćcie uwagę tutaj na stan zachowania, rzadkość, ekstremalnie rzadka moneta, w pięknym stanie zachowania, pozycja dwieście dziewięćdziesiąt jeden. Serdecznie polecam tutaj do licytacji, ponieważ taka moneta może się nie pojawić przez następne kilka lat dobrych w ofercie w takim stanie zachowania, więc jest to wspaniałe uzupełnienie działu złota Powstania Listopadowego, a akurat nie macie tego dużo, ponieważ są tylko trzy sztuki, trzy odmiany, więc możecie sobie zebrać akurat tutaj najbardziej pożądaną i najrzadziej spotykaną na rynku odmianę dukata powstańczego z tysiąc osiemset trzydziestego pierwszego roku, więc serdecznie polecam.